Tak, Tesla potwierdziła dziś dwie ważne informacje dotyczące swojego niedrogiego modelu. Po pierwsze, ten budżetowy model oficjalnie pojawił się na stronie internetowej Tesli. Według Tesli nie będzie on nosił nazwy Model Q. Na razie nadal jest nazywany po prostu modelem przystępnym cenowo. Po drugie, zgodnie z wcześniejszymi przewidywaniami, Tesla ma rozpocząć przedsprzedaż swojego niedrogiego modelu tymczasowo nazywanego Modelem 2 w cenie początkowej 15 990 dolarów przynajmniej za wersję podstawową. Oczywiście, jeśli chcesz wersję o większym zasięgu z większą mocą i wydajnością, koszt będzie nieco wyższy. Jednak jak wspomniał wcześniej Elon Musk, wszystkie wersje będą kosztować poniżej 20 0 dolarów. Ale szczerze mówiąc, na razie nie będzie można złożyć zamówienia. Otwarcie okna przedsprzedażowego planowane jest na 6 listopada, a początkowa partia, jak wcześniej potwierdzono, jest ograniczona do około 10 0 egzemplarzy. Co ważniejsze, zamówienia przedpremierowe na Model 2 będą podlegać określonym wymaganiom ustalonym przez firmę, w tym regionowi poziomowi dochodów i kilku innym podstawowym warunkom. Według naszych wewnętrznych źródeł po osiągnięciu limitu portal przedsprzedaży zostanie zamknięty bez uprzedzenia. Jak więc dokładnie będzie wyglądać proces przedsprzedaży Tesli Model 2 i jak wygląda nowo zapowiedziany Model 2, zarówno w środku, jak i na zewnątrz? Prawda jest taka, że niedrogie samochody elektryczne wciąż nie podbiły rynku masowego. Naszym zdaniem głównym powodem jest brak przekonujących dowodów na to, że przeciętni konsumenci rzeczywiście mają dostęp do niedrogiego i niezawodnego samochodu elektrycznego. Takiego, który byłby wystarczająco dobry, by w pełni zastąpić samochód benzynowy. Nikt nie chce wydać 40 0 dolarów na samochód elektryczny, który może pokonać tylko krótki dystans i nie jest wyposażony w niezbędne technologie. Oczywiście niektórzy entuzjaści technologii lub osoby dysponujące większym budżetem mogą się na to zdecydować, ale dla większości jest to po prostu niepraktyczne. Wiele ostatnich filmów stale aktualizuje szokujące szczegóły dotyczące modelu 2, a niektóre doniesienia sugerują cenę wywoławczą poniżej 15 0 dolarów, a nawet niektóre źródła twierdzą, że może ona wynieść zaledwie 10 0 dolarów. Kilka transmisji na żywo sugerowało, że model może być produkowany w fabryce we Fremont na obiecującej platformie Gen 3, zaprojektowanej w celu znacznego obniżenia kosztów produkcji. Niedawno kilka filmów potwierdzonych przez Teslę pokazuje co najmniej dwa prototypy modelu. Dwa testowane w Teksasie, a rzeczywista cena wywoławcza po uwzględnieniu zachęt zaczyna się od 15 990 dolarów. Jednak w rzeczywistości przystępna cena niekoniecznie oznacza niską jakość. Według wiarygodnych doniesień medialnych i źródeł wewnętrznych, pierwsza partia egzemplarzy Tesli Model 2 już weszła do produkcji, a początkowa liczba pojazdów wyniosła około 10 0. Oczekuje się, że debiut odbędzie się podczas zbliżającego się wydarzenia Tesli w listopadzie tego roku.
Wywołało to szok na rynku nie tylko ze względu na wymarzoną cenę, ale także imponujące parametry Tesli Model 2. Jest to zaskakujące nie tylko ze względu na niewiarygodnie niską cenę, ale także ze względu na to, co reprezentuje. Strategiczną zmianę w Tesli odchodzącą od koncentracji na pojazdach premium na rzecz bardziej przystępnych cenowo pojazdów elektrycznych i autonomicznych. Z drugiej strony, modele elektryczne takie jak Chevrolet Bolt i Nissan Leaf były wysoko oceniane w niższym segmencie cenowym. Jednak pod względem ceny i technologii wciąż nie udało im się przekonać rynku masowego. Nawet przy cenie około 30 Zero dolarów, kwota ta wciąż jest daleka od przystępnej dla większości konsumentów. Tym, co wyróżnia Teslę, Model 2 jest obietnica Elona Muska. Samochód elektryczny w cenie zaledwie 15 990 dolarów, a może nawet niższej, oferujący technologie i wrażenia porównywalne z droższymi modelami Tesli. Wspominał o tej kwocie co najmniej 3 razy podczas wystąpień publicznych. Trudno w to uwierzyć, mówiąc o Tesli za 15 Zero dolarów. Nie ma gwarancji, że Elon Musk w pełni dotrzyma tej obietnicy, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego znaną tendencję do niedotrzymywania terminów i korygowania cen. Jednak Model 2 daje więcej powodów do optymizmu. Prawie wszystkie kluczowe technologie w Modelu 2 zostały ponownie wykorzystane z istniejących modeli Tesli, a koszty zostały dodatkowo obniżone dzięki własnej produkcji, zatwierdzonemu procesowi produkcji bez opakowań oraz efektywnemu wykorzystaniu systemu GigaPress. Tesla przeniosła znaczną część technologii z modelu 3 i modelu Y do modelu 2. Od układu napędowego i akumulatora LFP po oprogramowanie sterujące i system autopilota. To nie tylko pomaga obniżyć koszty, ale także skraca czas produkcji, czyniąc Model 2 pierwszym prawdziwie masowym pojazdem elektrycznym o globalnym potencjale. Tesla posiada obecnie wiodące na świecie możliwości w zakresie produkcji inżynierii oraz oprogramowania i sprzętu opartego na sztucznej inteligencji. Dzięki temu firma może produkować większość kluczowych komponentów we własnym zakresie, zamiast polegać na zewnętrznych dostawcach. Właśnie dlatego Model 2 można zbudować za około 10 Zero dolarów, a jednocześnie sprzedać go w rozsądnej cenie około 15 990 dolarów. Z perspektywy producenta pojazdów elektrycznych Tesla ma wszelkie kluczowe atuty najwyższej klasy inżynierów, zaawansowaną technologię akumulatorów, zoptymalizowane oprogramowanie i bogate doświadczenie w skalowaniu produkcji. Elon Musk podkreślił, że zespoły Tesli zajmujące się inżynierią elektryczną, mechatroniką i produkcją akumulatorów należą do najlepszych na świecie, co wyjaśnia, dlaczego Model 2 można wyprodukować za około 10 Zero dolarów, sprzedać za 15 990 dolarów i nadal spełniać standardy jakościowe prawdziwej Tesli.
Dzięki ogromnej skali produkcji marża zysku firmy może pozostać stabilna nawet przy tej cenie. Według osób z wewnątrz Tesli nadchodzący Model 2 nie zadebiutuje jako hatchback, jak wielu wcześniej się spodziewało. Zamiast tego zapowiada się na kompaktowego crossovera czystego, minimalistycznego i wciąż niezaprzeczalnie Tesla. Projekt nie będzie opierał się na krzykliwych detalach, ale na smukłych liniach i subtelnych akcentach, które tworzą nowoczesny, charakterystyczny wygląd. Ogólnie rzecz biorąc, ucieleśnia prostotę zrobioną perfekcyjnie. Podejście Tesli jest tu orzeźwiająco proste. Płynne linie nadwozia, dopracowane detale nadwozia i charakterystyczne elementy stylistyczne, które sprawiają, że samochód jest natychmiast rozpoznawalny. Nawet bez skomplikowanej bryły, samochód emanuje pewnością siebie i stylowym wyglądem. Wyróżnia się nie dlatego, że stara się za bardzo, ale dlatego, że nie musi. Model 2 o około 20% mniejszy od modelu 3 jest budowany z myślą o oszczędności, co stanowi kluczowy krok w kierunku osiągnięcia ambitnego celu cenowego 25 0 dolarów. Można spodziewać się znanych elementów Tesli, takich jak ciągła belka świetlna, opływowe koła i tylny profil nawiązujący do modelu 3. Prawdopodobnie jednak będzie miał tradycyjny układ czterodrzwiowy zamiast niekonwencjonalnych drzwi. Wnętrze samochodu dąży do równowagi między przystępną ceną a praktycznością. Kabina będzie kompaktowa, a jednocześnie wystarczająco wygodna dla 5 pasażerów z priorytetem niskich kosztów, bez rezygnowania z podstawowych udogodnień. Zaprojektowano ją z myślą o codziennych potrzebach, choć nie należy oczekiwać wysokiej klasy wykończenia ani luksusowych funkcji. Nie o to chodzi w tym pojeździe. Materiały od deski rozdzielczej i paneli drzwiowych po mniejsze elementy funkcjonalne prawdopodobnie będą odzwierciedlać pragmatyczne podejście. Mniejszy 12-calowy ekran dotykowy w porównaniu z 15,4-calowym ekranem modelu 3, niewentylowane fotele i materiały o obniżonych kosztach. To wszystko jest w zasięgu ręki. Jeśli samochód sprawia wrażenie mniej luksusowego, to wynika to z zamysłu, a nie zaniedbania. To właśnie te kompromisy sprawiają, że cena jest tak przystępna. Zrozumiałe jest, że niektórzy mogą czuć się rozczarowani brakiem ekskluzywnych funkcji, ale to nie jest samochód, który ma imponować. Został stworzony, aby uczynić pojazdy elektryczne bardziej dostępnymi. Elon Musk od dawna wyobrażał sobie niedrogi samochód elektryczny dla mas, a Model 2 ma urzeczywistnić tę wizję. Jeśli oczekiwania klientów nie będą zgodne z tą misją, sam projekt może być zagrożony, na co wskazują już raporty branżowe. Aby jeszcze bardziej obniżyć koszty, Model 2 prawdopodobnie nie będzie zawierał wyświetlaczy na tylnych siedzeniach oświetlenia ambientowego ani wielu fizycznych przycisków.
Tesla prawdopodobnie będzie kontynuować swoją filozofię stawiania oprogramowania na pierwszym miejscu, przenosząc większość elementów sterujących pojazdem do centralnego interfejsu z ekranem dotykowym. Takie podejście nie tylko upraszcza produkcję, ale także umożliwia ciągłe aktualizacje bezprzewodowe, co stanowi jedną z głównych zalet Tesli. Mimo to modelowi 2 nie zabraknie innowacji technologicznych. Jedną z głównych spodziewanych ulepszeń jest zastosowanie nowej 48-woltowej architektury elektrycznej niskiego napięcia. Tesla już wcześniej zapowiadała wprowadzenie tego bardziej wydajnego systemu w przyszłych modelach, a Model 2 może być jednym z pierwszych, które zaprezentują ten postęp. Jak kolejny krok Tesli może sprawić, że inne niedrogie pojazdy elektryczne staną się natychmiast przestarzałe? Tesla może stać u progu kolejnej rewolucji w dziedzinie akumulatorów, która tym razem może nadejść wraz z modelem 2. Technologia akumulatorów aluminiowo-jonowych pierwszej generacji firmy zdaje się wychodzić poza ramy teorii i trafiać do testów. To powinno skłonić każdego, komu zależy na zasięgu, czasie ładowania i bezpieczeństwie, do skupienia się. Czym właściwie jest akumulator aluminiowo-jonowy? I dlaczego ty, amerykański kierowca martwiący się o dotarcie do celu, miałbyś się przejmować, że samochód kosztuje mniej niż 15 990 dolarów? Funkcjonalnie akumulatory aluminiowo-jonowe przypominają akumulatory litowo-jonowe, ale z jedną zasadniczą różnicą. Zamiast litu wykorzystują jony glinu jako nośniki ładunku. Każde ogniwo składa się z trzech części elektrody dodatniej wykonanej z aluminium, która dostarcza jony elektrody ujemnej zbudowanej z materiałów takich jak grafen lub tlenki metali, która magazynuje te jony, oraz ciekłego elektrolitu, który umożliwia przepływ jonów między dwoma biegunami. To proste. Prawdziwe pytanie brzmi, czy chemia jest skalowalna? Chemia ma znaczenie. Jony glinu niosą potrójny ładunek dodatni, podczas gdy jony litu niosą tylko jeden ładunek dodatni. Sugeruje to potencjał do przenoszenia znacznie większego ładunku na jon, a tym samym znacznie wyższej teoretycznej gęstości energii, bez uciekania się do kosztownych pierwiastków ziem rzadkich lub egzotycznego przetwarzania. Mówiąc wprost, właśnie dlatego szepty mają znaczenie. Ta chemia mogłaby pomieścić znacznie więcej energii w mniejszej masie i objętości niż konwencjonalne ogniwa litowo-jonowe. Mówiąc wprost, w laboratoriach twierdzi się, że ta chemia sugeruje zasięg ponad 700 mil, a plotki mówią nawet o zasięgu 1000 mil. Jeśli Tesla będzie w stanie to skalować i zmieścić w modelu 2, definicja dalekiego zasięgu ulegnie zmianie. To nie są stopniowe ulepszenia. To tego rodzaju zmiany, które zmuszają regulatorów, planistów infrastruktury i kierowców do ponownego przemyślenia wszystkiego, co dotyczy sieci ładowania i podróży drogowych. W porównaniu z tym, co jest obecnie na drogach, Model Y o dużym zasięgu osiąga zasięg około 530 km.
330 mil przy użyciu ogniw NMC o mocy około 180-200 Wh na kilogram. Godne szacunku, ale nie rewolucyjne. Wyobraź sobie teraz zastąpienie ich ogniwami aluminiowo-jonowymi o mocy 700 Wh na kilogram. Nagle matematyka eksploduje. Nawet po uwzględnieniu układów chłodzenia, okablowania i obudów ochronnych potencjalny zasięg znacznie przekracza 600 mil, ok. 960 km, czyli prawie dwa razy więcej niż osiąga większość obecnych pojazdów elektrycznych. A jeśli porównamy to z chińskim samochodem elektrycznym za 10 0 dolarów, takim jak BYD Seagull czy podobne budżetowe modele, które ledwo pokonują 180-220 mil na podstawowych pakietach LFP, różnica staje się niezaprzeczalna. Aluminium jon to nie tylko ulepszenie, to całkowita zmiana paradygmatu, która może sprawić, że tanie importowane modele będą wyglądać przestarzale, gdy tylko Model 2 pojawi się na rynku. Ulepszenia w ogniwach litowo-jonowych następowały stopniowo około 200 Wh na kilogram, podczas gdy ogniwa aluminiowo-jonowe obiecują skokową zmianę, choć pozostają w fazie testów i raportów, a nie produkcji masowej. Do dyskusji dorzućmy ogniwa LFP, ponieważ Tesla i inni producenci zdecydowali się na ogniwa litowo-żelazowe ze względu na koszty i bezpieczeństwo. Ogniwa LFP są tańsze, mniej zależne od rzadkich materiałów i charakteryzują się wyjątkowo długą żywotnością, co wyjaśnia ich rosnący udział w rynku i dlaczego Tesla postawiła na nie w niektórych modelach i systemach magazynowania energii. Ale piętą achillesową LFP jest gęstość energii. Typowe ogniwa LFP działają w zakresie od około 90 do 205 Wh na kilogram w zależności od składu i producenta, co ogranicza zakres. Ten kompromis nie jest abstrakcyjny. Kierowcy boją się utknięcia w korku i patrzenia, jak licznik ładowania zbliża się do zera, podczas gdy ładowarki stoją bezczynnie. LFP ładuje wolniej niż niektóre chemikalia na bazie niklu, co przekłada się na dłuższe postoje podczas długich podróży i realną niedogodność na co dzień. Nie jest to teoretyczna preferencja konsumenta, to instynktowny strach, który wpływa na decyzje zakupowe. Ludzie nie chcą planować swojego życia pod kątem baterii do połowy pełnych i długiego oczekiwania. Dlaczego więc Tesla w ogóle rozważa LFP w przypadku tanich modeli? Albo dlaczego ktokolwiek miałby się na to zgodzić w przypadku samochodu za 16 0 dolarów? Ponieważ akumulatory stanowią znaczną część ceny pojazdu elektrycznego, a LFP oferuje realne oszczędności i długą żywotność. Jednak oferowanie przystępnej ceny bez rozwiązania podstawowych problemów, zasięgu, szybkości ładowania i postrzeganego bezpieczeństwa to ślepa uliczka. Amerykanie kupują samochody, żeby gdzieś dojechać. Kompromis w tej kwestii podważa siłę napędową adopcji, co sprowadza nas z powrotem do jonów glinu. Jeśli ogniwa A 1 zbliżą się do 700 Wh na kilogram w testach. Pakiet 53 kWh w lekkim modelu 2 może przewyższyć obecne zasięgi LFP. Tesla powołuje się na pakiet 53 kWh i zasięg około 250 mil dla podstawowego modelu 2 jako punkt odniesienia, co na razie stanowi praktyczny punkt odniesienia. Jednak obietnica znacznie wyższej gęstości energii ogniw rodzi niewygodne pytanie. Czy Tesla dostarczy prawdziwie wydajne pakiety na dużą skalę? A może wybierze tańszą i bezpieczniejszą opcję LFP, pozostawiając zwykłych kierowców z zasięgiem na poziomie dojazdów do pracy? Szybkie ładowanie to osobna, ale powiązana z tym tragedia dla kierowców z problemami. Niektóre doniesienia sugerują, że jon glinu mógłby osiągnąć 80% w 10 minut w idealnych warunkach laboratoryjnych. Nawet realistyczne tempo 20 minut i tak przewyższyłoby wiele konfiguracji LFP, które wymagają znacznie więcej czasu. Obowiązują pewne zastrzeżenia. Warunki laboratoryjne rzadko odzwierciedlają rzeczywistość panującą na autostradzie. Jednak pomysł skrócenia sesji ładowania z pół godziny do czegoś bliższego przerwie na kawę to zmiana, która szybko przekonywuje sceptyków do wiary. Alternatywa jest sensowna. Dłuższe czasy ładowania oznaczają większy stres związany z planowaniem mniej spontanicznych podróży i narastającą niechęć do polegania na pojeździe elektrycznym w innych sytuacjach niż przewidywalne dojazdy. Bezpieczeństwo wymaga również skupienia. LFP jest chwalony za stabilność strukturalną i niższe ryzyko pożaru w porównaniu z niektórymi chemikaliami litowymi, dlatego jest popularny w sektorze użyteczności publicznej i w tańszych samochodach. Ale bezpieczeństwo też nie jest abstrakcyjne. Doniesienia o niekontrolowanym wzroście temperatury i pożarach, choć rzadkie, wzbudzają strach w społeczeństwie. Zwolennicy jonów glinu argumentują, że mogą one dodatkowo zmniejszyć ryzyko palności, ale twierdzenie to wymaga jeszcze potwierdzenia w rzeczywistych zastosowaniach na dużą skalę. Technologia, która obiecuje większy zasięg, ale jednocześnie niesie ze sobą nieprzetestowane tryby awarii, raczej potęgowałaby niepokój niż go łagodziła. Chyba że udowodniono by coś innego. Od tego zależą decyzje polityczne i wybór produktów. LFP to obroniony cosplay, ale grozi mu stworzenie samochodu, którym Amerykanie boją się jeździć poza dojazdami do pracy. Jony glinu mogłyby rozwiać te koszmary, ale tylko pod warunkiem, że będą skalowalne, trwałe i bezpieczne w warunkach rzeczywistych. Zespoły inżynierów Tesli są dobre, ale sama inżynieria nie wymaże z pamięci rynku o przeszłych incydentach z akumulatorami ani o logistycznej rzeczywistości sieci ładowania. Musimy również uczciwie podchodzić do kompromisów inżynieryjnych. Gęstość energetyczna na poziomie ogniwa wynosząca 700 W na kilogram nigdy nie przełoży się bezpośrednio na wartości na poziomie pakietu.
Systemy pomocnicze, chłodzenie, materiały konstrukcyjne i obudowy bezpieczeństwa obniżają uzyskaną wartość. Mimo to inteligentnie zaprojektowany pakiet może zachować znaczną część przewagi ogniwa, a to właśnie w tym obszarze praca Tesli nad pakietem ma największe znaczenie. Jeśli Model 2 będzie promowany wyłącznie ceną bez przejrzystej strategii dotyczącej baterii lub jasnych kryteriów zasięgu i ładowania, pierwsi użytkownicy nie tylko będą rozczarowani, ale wręcz głośno zrezygnują, a koszty związane z reputacją mogą zaszkodzić produktowi zaprojektowanemu z myślą o przystępności cenowej. Realistycznie rzecz biorąc, bazowy poziom zużycia energii Tesli 53 kWh i 250 mil stanowi podstawę oczekiwań. Cena jest korzystna i prawdopodobnie pojawi się w wersjach z jednym lub dwoma silnikami o niższej masie własnej. Jeśli Tesla skaluje zasięgi 600-700 mil, 967-1127 km w niedrogim samochodzie z silnikiem aluminiowym, przechodząc od fantazji do chaosu, nie chodzi tu tylko o zwykłe liczby. Rzeczywistość kierowców, jak daleko mogą jechać, jak długo muszą czekać i czy mogą zaufać pakietowi, zadecyduje, czy Model 2 będzie wyzwalający czy ograniczający. Inni gracze również prześcigają się w technologiach szybkiego ładowania półstałym ogniwem sodowo-jonowym i ulepszonymi ogniwami niklowymi. Tesla stoi więc przed wyborem obniżyć koszty już teraz, stosując ogniwa LFP i ryzykować rozczarowaniem i obawami klientów, czy też obrać bardziej ryzykowną ścieżkę z ogniwami aluminiowo-jonowymi, która może zrewolucjonizować branżę. Należy pamiętać, że akumulator stanowi ogromną część ceny pojazdu elektrycznego, często 30-40% jego wartości, więc wybór technologii nie jest kwestią akademicką, lecz finansową. Powiedz nam więc, co jest dla Ciebie ważniejsze, jeśli chodzi o niedrogi samochód elektryczny, taki jak Model 2 bezpieczeństwo czy zasięg. Podziel się swoją opinią w sekcji komentarzy pod tym filmem. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Zasubskrybuj już teraz, aby nie przegapić kolejnej aktualizacji Tesli. Będzie dostępna już za 2 dni. Jeśli chcesz poznać więcej interesujących informacji o Tesli FI lub Tesla Bot, nie zapomnij kliknąć lubię to i udostępnić ten film. Pamiętaj też o włączeniu powiadomień, aby nigdy nie przegapić naszych najnowszych filmów. Doceniamy Twoje wsparcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Do widzenia.